Jeżeli chodzi o statki, no to statki dla mnie są jakąś tam pasją. Lubię statki, lubię pływać tymi statkami, lubię rozmawiać z marynarzami, którzy pływają na tych statkach, przede wszystkim w Bytomiu Odrzańskim, gdzie znam tych panów, którzy prowadzą tą naszą żeglugę, z panami kapitanami pływam. Jeżeli tylko przychodzę, to zaraz wchodzę na ten statek i proszę o jakiś rejs. Nie zawsze mi się to udaje, z tego względu, że z rzeką jest różnie. Raz jest dużo wody, raz jest mało wody, ale przez ostatni rok można powiedzieć, że statki Zefir czy Laguna wypływają na Odrę i pływają.
Przez bardzo długi okres czasu wszystkie miasta tutaj nad Odrą Środkową były obrócone od Odry, bo nie miały statków pasażerskich na tych odcinkach. Powstała taka projekt unijny Odra 2014 i zbudowano dwa statki, Lagunę i Zefir, i udostępniono żeglugę pasażerską dla właściwie całej Odry Środkowej, od Głogowa aż do Kostrzynia. Inicjatywa jest trafiona i uważam, że ludzie tak samo rozwijają się, kupują sobie motorówki, interesuje ich tutaj już turystyka wodna.
Wszystkie te fundusze europejskie, które wpływają do poszczególnych miast, które się interesują w ogóle rzeką, Bytom Odrzański przede wszystkim, wszystko robi, żeby no, tą Odrę uruchomić ją, żeby te statki pływały, żeby były nabrzeża, żeby były porty, żeby coś się działo w tych portach.
Tutaj w tym projekcie drugi etap jest tutaj rozwój małych miejscowości, będą budowane przystanie.
Zachęcam rodzinę, znajomych, mieszkańców Bytomia, żeby korzystali, bo chodzi nam o to, żeby ta żegluga na Odrze się rozwijała i żeby przynosiła nam satysfakcję i było miło.
Also vor Einsetzen der Fördermittel gab es keine touristische Schifffahrt auf der Oder.
Tak naprawdę turystyka wodna nie istniała, jeśli chodzi o rejsy po Odrze.
Und durch die Schiffe Zephyr und Laguna war es sozusagen eine Initialzündung für die touristische Entwicklung des Wassertourismus auf der Oder.
Po prostu ich nie było. Gdy pojawiła się możliwość zdobycia funduszy europejskich właśnie przy budowie Zefira i Laguny, otworzyły się również możliwości turystyczne dla tego regionu.
Also die waren sehr nötig und es wird auch weitergehen.
Oczywiście to nie koniec. Program Odra dla turystów 2014 przechodzi obecnie w program Odra dla turystów 2020 i dzięki temu będą powstawały kolejne przystanie.
Das heißt, das Projekt Oder für Touristen 2014 wird sich fortsetzen in dem Projekt Oder für Touristen 2020.
Pracując w polsko-niemieckiej informacji turystycznej zrozumieliśmy, że to nie jest tylko przyjazd Niemców na tereny polskie. Przede wszystkim od momentu, kiedy powstały statki Zefir i Laguna, promujemy wycieczki statkiem. Są to również oczywiście zabytki, które znajdują się właśnie w tym regionie. Mamy przepiękną tutaj historię, która nam się łączy, polsko-niemiecką historię, którą możemy właśnie w dzisiejszych czasach, kiedy już nie ma tych stresów związanych właśnie z historią, promować i coraz więcej grup polskich pyta, jak to było przed 200, 300 lat temu tutaj i pytają również o historię dzisiejszą, czyli jak właśnie Unia Europejska wspiera rozwój pogranicza.
Wir vermarkten touristisch die Region zwischen Berlin und Poznań.
My promujemy ten region między Berlinem a Poznaniem, a na dziś to rozwój turystyki wodnej przyczynił się do tego, że ten turysta przyjeżdża i może po dwóch stronach Odry korzystać z tych usług.
Und Gäste oder Besucher, die unsere Region besuchen, interessiert die Grenze sowieso nicht. Die gucken sich beide Seiten an und wir vermarkten deshalb die gesamte Region, 50 Kilometer rechts und links der Oder, unter dem Motto: zwei Länder, eine Reise.
My promujemy przede wszystkim pas przygraniczny w odległości 50 km po niemieckiej stronie i 50 po stronie polskiej, według motta dwa kraje, dwa miasta, ale jedna podróż.
Niemcy przede wszystkim zaskoczeni są na pewno spokojem. Niektórzy mówią, że Odra jest dzika i właśnie to podoba się grupom niemieckim, ponieważ turysta niemiecki, podróżując po Renie, podróżując po Dunaju, ma rozwiniętą infrastrukturę. Tutaj mamy przepiękne wysepki, można po lewej, po prawej stronie oglądać ptactwo. To jest piękno, które mamy właśnie tutaj i powinniśmy je wspierać właśnie przez tą turystykę wodną.
Europa to my.